Czemu z tej strony scyxon? I dzisiaj robimy kolejny odcineczek, bo to jest już drugi odcineczek z War Thunder. Czołgi, no ja tutaj nazywam czołgi, ale są też i samoloty, no jest wszystko, nawet statki nowe. Znaczy, no one już nie są nowe, nowsze są helikoptery, ale to tam jeszcze tego nie mam odblokowanego, więc no kolejny odcineczek po prostu no z tej gierki, no bo ona mi się podoba, wiem, że ostatni odcinek był bardzo dawno, więc no nie wiem, jak ten się wypromuje. Um, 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 jakby tego nie widzieliście? Dobrze? Tego nie, nie widzieliście. Lecimy bombowcem w e, jakimś tam e, B osiemnaście A. I widzowie, celem jest rozwalenie e, tego, no sami wiecie, czołgu wroga, czyli podświetlonych celów. Więc no sami wiecie, co, co chcę tutaj jakby wykonać. E, I jak właśnie chciałem, bo kiedyś chciałem jeszcze nagrać tego inne odcinki, żeby więcej, ale no coś mi się wtedy, miałem inną nagrywarkę, albo O B S-a już miałem, nie wiem, ale po prostu kiedy chciałem zacząć rundę, to po prostu oj, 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 to miałem bardzo dużo lagów, znaczy nie da, mia, nie miałem jakby, wiecie, włączyć gry. Yy, i no, sami wiecie, jak to jest. Yy, tutaj co to jest? To jest pancerny pancernik. No pancernik to nie jest. Nie leć mi tam, ja zaraz puszczę bomby. dwanaście bomb. Myślę, że starczy, ale nie na wszystko. Dobra, lecą. Dobra, poszły wszystkie. Teraz jeszcze może tutaj jest jeden. Może coś go trafię. Nie no, tak średnio bym powiedział. Jak bomby spadają? Nie. Nie. Dobra, taka bombka do zmarnowania. Dobra, zawrotka, bo one zaraz mi zaczną znowu strzelać. Wodzie opuszczona. Nie ma być ściągnięte. Dobra.
Dobra, czyli ja nie zniszczyłem ani jednego, a oni już podjeżdżają. Więc widzowie, zostawcie suba, żeby wygraliśmy, ale no na to się nie zapowiada w ogóle. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Lecą. Jeszcze jedno tu, dobra. A ja miałem równo to chyba, ale nie wiem. Zobaczę, czy teraz ta spada wręcz chyba idealnie. O nie, obrywam, obrywam. Dostanę info. Uszkodzone. O, trafiłem. Dwie jednostki rozwalone. Ała. Przeciek. Silnik jeden dostał. Problem ze skrętem. Ała. Ląduje awaryjnie na lotnisku. Ała, jeszcze obrywam już. Spadam. Sobie spadam. Strzelec nieprzytomny, super. Ale to nie ten... Co, co ty robisz? Ja mam pytanie, co ty robisz? O nie, kadłub cały rozwalony. Na dół. O, teraz ich auto zostało rozwalone trochę. O, nasza, o nie, dostaje. Dobra, teraz zniżam lot. Muszę się dobrze ustawić, ja bym już koła rozłożył. Bo zanim one się rozłożą, no to trochę to też zajmie. Jedną bombkę spuściłem, żeby, wiecie, było luźniej, łatwiej było lądować. Jeszcze jedną. Jeszcze jedną, dwie nawet, trzy poszły. Dobra, teraz full zerowanie. Klapy lądowanie jest. Aj, z, rozbije się. Co wie, jak nie umrę, to będzie super. Przeciek oleju. Dobra, niby lecę wolno, bo tylko sto pięćdziesiąt, ale pod złym kątem ląduję.
O, nawet ładnie wylądowałem. Hamuj, hamuj, hamuj. Nie, nie chcę, żeby on otrzymał nagrodę. Dobra, zahamowałem. Dostanę coś chyba za wylądowanie. Dobra, już stoję nawet. Jezu, no szybciej. O, lądowanie, no i pięknie. A, nawet nie jest tak zniszczony, bo tylko dwadzieścia sekund, bo oni, bo czas gry tyle zajmie. No, został już ostatni bus. Dobra, no dawaj. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I już. Dobra, widzowie, runda skończona. Run-, miejsce w drużynie trzynaste. No nie jest tak źle. No, no, wy jeszcze tego nie rozumiecie tej gry, ale ja już ją rozumiem. Ja teraz sobie pojadę czołgami, zmienię sobie tryb na pancerne, hop, zmień maszynę, armia, samoloty, ty, zmień maszynę, ponownie ten niszczyciel fajny, bo przecież yy, średni, tutaj ten złoty, a nie, to nie ten. Co? To gdzie jest ten Stewart? Nie, przecież armia. Wybierz załogę. No. No i teraz tutaj mi się robi Stewart. Drugi. E, na pewno jak nie będzie... O, ja sobie to odpalę razy trzysta. I dobra, na pewno będzie jeszcze z tego więcej odcinków, nie bójcie się. Eee, więcej będzie raczej chyba z czołgów, choćbym chciał to i to. Przynajmniej na jeden e, odcinek, żeby albo więcej, wiecie. Czołg. Znaczy może być same czołgi w jednym odcinku, a w drugim odcinku same samoloty. Muszę też zrobić miniaturkę. Tutaj będzie taka trudna miniaturka, widzowie. Ja nie wiem, jak ja tutaj robię miniaturkę, e, bo ona będzie tutaj bardzo trudna.
Żeby ją wykonać, bo muszę jakby wziąć czołgi. Czołgi powycinać. Wybrać dobre tło do tego, to mogę sobie tło też wziąć. Eee, ale sami wiecie. No, mi się wydaje, no że... O Jezu, o je, chyba... Nie, no please. Gąsienicę się już uszkodziłem, fajnie. E, może będą odcinki z World... World of... War... War... E, czekaj, nie, War... E, of... Nie. No wiecie, te drugie... E, World of Tanks. Dobra, nie strzelają mnie, bo widzę na O B S-ie. Dobra. O Jezus, o Jezus, ale źle. Ale źle. Dobra, były małe problemy, ale już ich nie ma. E, ja lecę na punkt, by pomóc naszemu. E, ojoj, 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 tam jest e, chyba przeciwlot lotniczy. Okej, ja na niego polecę, bo on jest, nie ma w ogóle jakby osłony. Ale jest... No o tym właśnie mówiłem. O tym mówiłem, że on nie ma osłony, ale jest bardzo jakby ciężkim. Gdybym pojechał Stewardem albo tym M dwa czy coś tam, to bym go porobił na spokojnie. Tam jest nasz tyle. A my, przy... A my nie umiemy przyjąć jednego punktu. Tam jest nasza cała drużyna. Przecież to jest... To przyjmuję. Tuk. Za szybko artyleria. Ja, ja tam jadę. Tutaj mur rozwalamy. A przyjęli fajnie, no super. Yy, chciałbym tego jeszcze raz dopaść, bo bym go teraz porobił tym wozem. Jest, jakie szczęście. Przecież tu mnie roz... O nie. Trafienie krytyczne. To jest ten. Trafiłem. Gdzie on? W krzakach?
Dobra, jeden z nich nie żyje. E, tutaj jednostka zniszczona. Uuu! Ucieczka. Eee, on chyba patrzył, jak ja go rozwalam po prostu. Eee, dobra, ja lecę na A. No bardzo dobrze się zrespiłem. Ale chciałem go rozwalić. Miałem coś takiego, no wiem, że go rozwalę, bo on chyba nawet nie umie obracać yy, lufą. Więc no... A on jeszcze stał w takiej pozycji, że nawet gdybym go od tyłu roz... ten dał, to bym go porobił bez mniejszego problemu. Ym, więc no. Lepiej nie wziąłem sobie tego niszczyciela. Mam dwa niszczyciele, jakby ktoś pytał, ale ten jeden to w ogóle jest jak tamten, tylko jeszcze gorszy, krytyczny. A przynajmniej krytyczna, czyli palił się chyba. No i koniec, widzę, naszej gierki. Yy, możemy, ja sobie poczekam, aż się skończy, żeby dostać normalnie nagrody. Więc się widzimy później. Dobra widzowie, e, oglądam sobie shortsy. E, runda się już skończyła. Tysiak, sto, trzysta, pięć, za co? Aha, zniszczyłem tego niszczyciela i na niego tak dużo dostałem. No to fajnie. Więc kolejna runda. Naprawdę na raz. A, bo miałem razy te trzysta monet, no to się nie dziwić. To dlatego dostałem pięć tysięcy. Widzę, tutaj ten wy zakład. No, ten niszczyciel kosztował mnie dokładnie trzydzieści tysięcy. I on samoloty, nawet go trafi w ogóle, to od razu dostaje czterdzieści tygrów. Eee, więc się no opłacało. Ale no czołg, no mogę nad nim teraz w sumie, dobra, mogę nim teraz sobie polecieć. Eee, pojechać. Jakby ktoś... E, dobra, nieważne. Eee, to patrz, no to idzie żołnierz, bierze granat, wrzuca granat. No i taki ciężki czołg, e, który by go po prostu nawet karabinem zwykłym by go rozwalił. Żołnierz go może porobić zwykłym głupim granatem.
Ale no co ja zrobię? Nie wiem, co ich by kosztowało, żeby kawałek metalu zainwestować yy, w, wiecie, na dach. By to dużo na pewno zmieniło, bo samolot też mają miał od tak. Jak już na serio jakiś podleci, to karabinem mnie porobi. Raz miałem taką sytuację i to jest jeden minus tego czołgu, a drugi minus, że ma tak mało amunicji, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt cztery amunicje mieści jakby w jed na raz. Jakbym wziął, jakbym tą jedną całą wykasował, a całą resztę bym sobie tam nałożył, to by mi zmieściło pięćdziesiąt, oho, pięćdziesiąt tego, e, wiecie, pięćdziesiąt cztery amunicji. No, ten czołg też jest wolny, no co ja nie mogę powiedzieć, no niszczyciel, niszczyciele nad World of Warship, statki, wszystkie, oj, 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 lipa, lipa. Trafił mnie. Zjeżdżaj. Szybciej. Czemu on nie, czemu on nie chciał jechać? Jakie głupie. No. Widzowie, przejmują nam już nasz punkt, więc no, nigdy nie warto być jako pierwszym do punktu, no. Dużo miałem takich przypadków. E, rzuciłem tam artylerię, może to coś działa, ale no myślę, że niewiele, bo no, trafiłem. O, krytyczne, krytyczne. Czyli już deda. Będę miał asystę. Mi się to bardzo podoba. Yy, może go nawet rozwalę. Kolejne trafienie. Kolejne trafienie. No i zniszczyłem nawet. Oho. No co jest z tym O B S-em nie tak? O Jezu, włączyłem sp- O co jest? Z tym O B S-em nie tak, Jezu. Jezu, jak on mnie denerwuje. Żyję na szczęście. Mnie denerwuje ten O B S. No bo naciskam, żeby zatrzymał, to nie zatrzymuje. Jezus. Obracaj tą lufą!
No działa mi przecież klawiatura, nie? Czekajcie, włączę, wyłączę, może coś da. O. Dobra. Runda też już będzie. Oj, oj.